I raz, dwa, trzy. Skręt ciała. Dwa, odstawienie nogi. Trzy. Wielki kwiat. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11. Zawinięcie, uderzenie ze splotu. Cztery kroki. Raz, dwa, trzy, cztery, dojście. Rozciągnięcie włóczni. Pięć kroków do tyłu. Dwa, trzy, cztery, pięć. Zawinięcie, uderzenie z biodra. Powrót. Uderzenie w nadgłowy. Z ręki. Skrzyżna, brzuch. Flaga. Tupnięcie, uderzenie w brzuszce. Uderzenia smoka. Raz, dwa, dobicie. Na ramię skręt w lewo. Uderzenie. 7, pół wielkiego kwiatu. 8, 9, 10, 11. Uderzenie w miejscu. Skręt nogi. Obrót. 9, 10, 11. Dobicie węża. Biodra. Nad głowę. Zawinięcie. Trzy kroki. Raz, dwa, trzy. Flaga. Raz, ciężar na prawej. Kolanko. Uderzenie włócznia pod pachą. 7, 8, 9, 10, 11. Uderzenie w nadgłowę. Zawinięcie. Raz, dwa, trzy. Bez ciężaru. Włócznia na ramię, na biodro. Uderzenie. Pozycja skrzyżna. Krok, dojście, dobicie. Skręcamy włócznię. Raz, dwa, trzy. Dobicie. Prawa noga do tyłu. Uderzenie z biodra. Rozciągamy włócznię. Uderzenie smoka. Raz, dwa, miotła. 7, 8, 9, 10, 11. Jazda, walka z jazdą konną. Raz, ciężar z tyłu. Ciężar z przodu. Ciężar z przodu. Obrót pod włócznią.
Kopnięcie. Uderzenie na poziomie głowy. Wyprost. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Swobodne odejście. Dojście, uderzenie na poziomie głowy. Niesienie wody. Ciężar na prawej. Uderzenie. 7, 8, 9, 10, 11. Swobodne odejście. Dojście, dobicie. 7, 8, 9, 10, 11. Dobicie węża. Uderzenie tępym końcem. Kopnięcie. Obrót włócznia w pionie. Dostawienie nogi. Ciągnięcie rąk. Rozciągamy włócznię. Przejście do pozycji 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Swobodne odejście. Niesienie wody na drugą stronę. 7, 8, 9, 10, 11. Swobodne odejście. O Boże. Przepraszam, wypadło mi z głowy. 2, 3. Wyskok, uderzenie w tył w bok. Przeniesienie ciężaru na prawą, na lewą, podcięcie, uderzenie. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Pasaż. Raz, dwa, trzy. Rozciągnięcie włóczni. Zielony smok uderza ogonem. Trzy kroki. Raz, dwa, flaga. Uderzenie w biodro. 7, 8, 9, 10, 11. Wędkarz zarzuca przynętę. Rozciągnięcie włóczni, skręt w prawo. Uderzenie do tyłu tępym końcem włóczni. Wyskok, obrót o 360. Ha!